To żyje! Część pierwsza. Martin Tajemniczy.
Hmm, osiemset dwunasty, Ludwik czternasty, Konstantynopol, Magna Carta.
To to był Juliusz Cezar. A, już kojarzę, to ten od sałatki, tak? Dobra, <laughs> haha, ta cała historia to banał.
Akademia Torrington.
I trzy dni ostrego kucia opłaciły się. Zaliczę test na piątkę.
Ty też? Ha, fajnie, że nie tylko mnie wydawał się banalnie prosty.
Nie wiem, czemu jesteś taki pewien swego, Martin. Ledwo co dostajesz te nędzne trójczyny.
Trzy to i tak lepiej niż dwa, nie?
Drodzy uczniowie, prezentuję wam nowy system oceniania. Oto rewelacyjny pan ocena pięć tysięcy. Nie musicie już czekać dniami na swoje oceny, wystarczy kilka sekund.
O, o.
Martin Tajemniczy, piątka z plusem.
Co?
Ha! Wiedziałem! Zawsze uważałem, że uczą się tylko frajerzy. <laughs>
Diana Lombard, pięć minus.
To, to ty napisałeś lepiej test?
Ej, pięć mniej nie jest najgorsze. Nie takie dobre jak piątka z plusem, ale co zrobić? To centrum. Spadamy, Di.
Piątka z minusem? Co? Diana dostała piątkę z minusem z klasówki?
Jej, z chodzenia też dostałaś minusa, czy co?
Cześć wam!
Hej, Billy! Mam nadzieję, że dziś walczymy z historyczną bestią. Historia to moja specjalność.
Nie chodzi o misję. Przysłali dziś wasze oceny.
Nie ma misji?
A jakie oceny?
Centrum co roku ocenia swoich wszystkich agentów.
Haha, i co? Złapałem cię za uszy, nie? A masz ty oszołomie!
To Martin, to Martin, a nasz Martin. Uuu.
Pozbyć się jej!
Serio? Tylko tyle znaleźliście na mój temat?
Martin, dzięki swoim znakomitym zdolnościom improwizacji dostałeś wzorową ocenę. Gratulacje, agencie.
Uhu, tak!
Tak? A co ja dostałam?
Naganę.
Jak to ja?
Powinnaś się podciągnąć. Zawsze grasz według tych samych schematów. Najlepiej bierz przykład ze swojego kreatywnego brata.
Aha, to teraz jestem agentem wzorcowym?
Znaczy, że teraz ja jestem najgorsza, co? Ja powinnam być tym wzorem!
Oj, daruj sobie, Diana. Lepiej zacznij mnie naśladować. Wiem, na początek włosy. Weźmy nieco żelu i potargajmy troszeczkę.
O, łapy precz, Martin! Jakby co, jestem u siebie w pokoju. Spróbuję obudzić się z tego koszmaru.
Jaka złość! Chciałem jej tylko pomóc.
Ten, e, mam trochę papierkowej roboty, więc no, e, strzałka.
O, ja też.
Moment, teraz wy. Nie wyobrażajcie sobie, że was to ominęło. Obydwaj radzicie sobie poprawnie, tylko są małe kłopoty z komunikacją.
No ale, ale ja cały czas się komunikuję. Staram się dzielić wrażeniami z grupą i rozmawiam o uczuciach.
Tak, Billy'ego paszta ciągle kłapie.
W tym problem. Billy, za dużo gadasz. A Japa, ty z kolei mówisz za mało. Słuchajcie, komunikacja to podstawa przy pracy w grupie i powinniście wziąć to sobie do serca.
No jasne, dam z siebie wszystko, mamo. Nie mogę cię zawieść i dlatego wszystkim udowodnię, że kiedy tylko mam na to ochotę, to potrafię. O, przepraszam. <laughs>
O, Martin! Ten głupi typ ciągle mnie prześladuje. Przychodzę do szkoły rano, Martin. Idziemy na misję, znów Martin. Och, ale to się zmieni, jak pójdę do koledżu. Ha, tylko gdzie? <laughs> Może tu? A może za granicą? Ha? Hmm? C I N W? Centralny Instytut Nauk Wyższych? Ha, muszą być słabi, skoro wcześniej o nich nie słyszałam.
No super, akurat on musiał tu stać.
Dobra. <clears throat> Rób tak, jak ja robię. Mów pierwszą myśl, jaką masz w głowie. Nie zastanawiaj się nad tym długo.
A co jak ta pierwsza myśl jest tak potwornie długa? Mama mówiła mi, że buduje zdania złożone e, wielokrotnie.
Wiesz, rób tak, że jak poczujesz w sobie zdanie, to mówisz tylko połowę. Zaoszczędzisz, tak?
Dość, on gada głupoty, Billy.
O, cześć Dee, mam dla ciebie zagadkę. Słuchaj, kto dostał dziś rano naganę? <laughs> Żartowałem. <laughs> Wiesz co, myślę o założeniu własnej szkoły. Będę uczył ludzi, jak być Martinem. Potrzebny mi slogan. A może tak, odnajdź w sobie Martina, co?
Ej, to może się sprzedać.
Diana Lombard, Centralny Instytut Nauk Wyższych pragnie zaprosić panią na zwiedzanie swojej skromnej placówki.
E, ej, a może M T kwadrat albo bądź tajemniczy jak Martin?
<laughs> O, albo to, zmartinizuj się!
<laughs> To może być.
Pojadę z chęcią.
Eee...
Jej, mają świeże pisemka. Nawet najnowszy świat młodego badacza. A! Panoramiczny telewizor z przepięknymi widokami. Ach, ekstra! I jest maszynka z czekoladą. Ach, trafiłam do nieba, czy jak? Ach.
<clears throat> Panno Lombard, jesteśmy już w instytucie.
E, co? E, e, a, to miejsce jest... O, serio? Całkiem niezłe.
Tędy, panno Lombard.
Witaj, Diano. Nazywam się Octavia Payne i jak się pewnie domyślasz, zarządzam Centralnym Instytutem Nauk Wyższych.
Bardzo mi miło, macie przepiękny ośrodek.
Dziękuję. W zasadzie to nie jesteśmy zwyczajną szkołą, zajmujemy się zjawiskami paranormalnymi.
O, przykro mi, średnio mnie to interesuje na ten moment, zwłaszcza po tym, jak ocenili mnie w centrum.
Osobiście przejrzałam twoje akta, Diano, i uważam, że naprawdę masz się czym pochwalić.
A? Na serio?
Podoba mi się twoje podręcznikowe podejście i poszanowanie zasad. Chciałabym zaproponować ci stałą współpracę i mogłabyś zacząć właściwie od zaraz.
Mam zostawić centrum i Torrington? O, coś mi się nie wydaje, żeby...
Oto nasz plan zajęć. Mogłabyś zacząć naukę u nas i jednocześnie kończyć twoją starą szkołę. Bezproblemowo. Byłabyś wtedy całe lata przed innymi.
Całe lata?
Poważnie? Zawsze chciałam zostawić resztę w tyle.
Jak się już zgodzisz, dostaniesz swój własny wielofunkcyjny zegarek.
O, Martin normalnie oszaleje, jak to zobaczy.
Co? To jesteś z nami?
Kiedy zaczynam?
Najpierw, najpierw musisz przejść taki mały test. Banalnie prosty, uwierz, zwłaszcza dla agentki twojego pokroju.
<clears throat> Nazywam się Japa, jestem jaskiniowiec. Opowiem ci, co to takiego mamuty. Mamut ma futro i śmierdzi jak...
Nudy! Jeżeli chcesz się podciągnąć, musisz mieć giętki język.
Jętki i gzy?
Słuchaj, powiedziałem, że pomogę ci z tym przemówieniem i pomogę, tylko musisz mnie słuchać. No kto dostał wyróżnienie od centrum?
Mm, ty dostał.
Właśnie tak, więc centrum.
Martin, Japa, mam dla was nową misję.
A gdzie Diana?
Agentka Lombard się nie zgłasza, więc radzicie sobie we dwóch.
Eee, tam bez problemu. No wiesz, pamiętasz moją ocenę, prawda?
To będzie zwyczajne, rutynowe zadanie. Obca kreatura nawiedza bagna w odległej puszczy i musicie ją schwytać tak szybko, jak się da.
W odległej puszczy? Heh, dlaczego potwory nie napadają sklepów albo parków? O, o, albo basenów z pięknymi paniami?
Albo barów z jedzeniem.
O.
Mm, straszny ten las. Nawet drzewa takie straszne.
Stój! Słyszałeś?
E, Japa nic tutaj nie słyszy.
I o to chodzi. To przecież las. Zwierzyna powinna tu biegać, a ptaki ćwierkać.
Racja. Gdzie wiewióry? Japa lubi, jak im daje orzechy, one potem mu uciekają.
Wiem, że mama kazała ci mówić więcej, ale jak na ciebie to za dużo tego dobrego. A? Japa? Japa! E? Japa! Muszę jakoś zwabić tu tę paskudną bestię. Najwyższa pora coś zaimprowizować. Podziwiajcie technikę Martina! Żeby zwabić kosmicznego łowcę, trzeba kosmicznej ofiary. Hej, potworze! Jestem wyborną kurą kosmitką, chodź zjedz mnie!
Mm, no chodź, wiem, że chcesz mnie zjeść. Ha! Ponacinałem szwy w ciuchach. Tego się nie spodziewałeś, co nie? I jesteś mój. E? Hej, to przecież był mój potwór!
Wybrano Turbo Bungee.
Ech. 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 Nie wiem, kto to był, ale był dobry.
Pomocy!
Właśnie nas okradli, a ciebie stać tylko na tyle?
Japa boi wysokości.
Ech, nie do wiary, że ktoś nam ukradł potwora. Ech, powiedz, gdzie się podziała etyka pracy? Ech.
Martin?
Już ja się dowiem, kto to był i złożę skargę. Ech, to pewnie agent z jakiegoś konkurencyjnego centrum albo z czegoś. Jedyna wskazówka to to urządzenie. Weźmiemy je do szkoły i sprawdzimy, nie? Japa? Japa? I wiesz, nagle pojawił się ten tajemniczy ktoś i zabrał mojego potwora. Ty no weź, no to niegrzecznie.
A, a możesz mi podać budzik?
E, a, tak, masz. No, więc teraz kombinuję, kto to mógł być. Może jakoś odzyskam potwora. A?
Wykombinuj, jak mnie przepuścić. Ach, skoro jesteś takim znakomitym agentem, powinieneś dość szybko to rozgryźć.
Tak, wiem. E, a ty dokąd się wybierasz?
Masz, tu jest moja rezygnacja. Odchodzę z centrum. Mógłbyś to przekazać mamie?
E, dobra, ale czekaj. No chyba ty nie... Odchodzisz?
Ech, czego więcej chcieć od życia?
Naprawdę się spisałaś, Diano. Jestem pod wielkim wrażeniem.
Miło wreszcie być docenioną.
Nie tylko cię doceniam, złotko, ale i nagradzam. Po tak świetnym występie z przyjemnością mianuję cię pełnoprawną agentką naszego instytutu.
Nie, to niesamowite! Dziękuję, Oktawio!
O, jeszcze nie ma za co. Zapraszam cię do biura. To twoja pierwsza misja, agentko Lombard. To wczorajsze to była rozgrzewka. To już prawdziwa misja. Od jakiegoś czasu usiłujemy pochwycić pewną bestię bagienną. Gdyby trafiła do laboratorium, można by zmodyfikować jej nawyki. Chcielibyśmy, by ludzie mogli żyć z potworami w pokojowej koegzystencji.
Ja, e, ale ja właśnie myślę dokładnie tak samo. Znaczy, łapiemy te wszystkie potwory, tak? Ale to jest tylko leczenie objawów, a nie przyczyny. Ach, wreszcie to wszystko nabiera jakiegoś głębszego sensu.
Chodźmy już. Masz dużo pracy przed sobą.
Mm, to nie fair. To coś jest bardziej wypasione niż moje zabaweczki.
E, a to co?
Mm, chyba jakieś logo. Nie no, nawet logo jest lepsze.
Zaraz, to coś ma logo?
To znaczy, że jest gdzieś inna agencja łapiąca potwory. Łapiąca moje potwory! Ech, zobaczmy, co tam dokładnie siedzi w środku. Mają nawet zabezpieczenia. To coś naprawdę poważnego, Billy. Oni raczej nie żartują.
Agencie tajemniczy, Billy, pora się zrehabilitować.
Świetnie. Już koniec z miłym Martinem. Pełna moc!
E, e, a czego tu właściwie szukamy?
Mama mówiła coś o bagiennym stworze siejącym spustoszenie. Myślę, że szukamy wstrętnego, oślizłego, podwodnego potwora.
E, e, to żyje pod wodą? Czyli, że to, co czuję, to może być to?
Tak, zaraz się przekonamy. E, no chodź tu, nie stracę kolejnego potwora. E,
<laughs> Fakt, ale straciłeś za to w moich oczach.
czy ty czasem nie miałeś mniej gadać?
A, Martin, to bagno się nie kończy. Ile jeszcze będziemy tutaj tak łazić?
Dopóki ta straszna bestia nas nie znajdzie.
A ty myślisz, że znajdzie?
No, i tak wyglądamy jak smaczne kąski, ale dla pewności posmarowałem buty musztardą.
Nie wiem, czy to taki świetny pomysł.
Tam! O, wracaj tu! Jesteśmy pyszni!
Martin?
O, Billy! Jak go zje, będzie syty przez tydzień i już go nie złapię. Skoro konkurencja może, znaczy mogę i ja. Trzy punkty? Czy to znaczy, że mamy towarzystwo?
Włączyć radar.
Wybrano radar.
Nowy potwór do kolekcji.
Zegarek aktywowany. Wybrano laser.
Martin, pomocy!
Jeszcze się tobą zajmę, gamoniu! Billy!
Tu jestem!
Chwila!
Dobrze, że mnie znalazłeś. Stwór chyba był wypuszczony.
A tam, nie ma sprawy. Gile zamortyzowały nasz upadek.
To gile? Jestem udyśdany smarkami potwora?
Tak, to niesamowite, nie? Super się rozciąga i jest mocne jak nie wiem. Całe te jaskinie mogą być z tego.
Potwór będzie mój, chłopcy. Ha! Ha! A! Ha!
To okropne. To coś wciągnęło mnie pod wodę, potem zasmarkało, przyczepiło do sufitu i chciało schrupać. Może wpadniemy tu później?
Po tym, jak bestia zaatakuje więcej ludzi?
No, e, a może byśmy tak...
Pamiętaj o swojej ocenie. Mniej gadania, cicho sza.
Ale...
Spokojnie, kolego, nic ci nie grozi. Złapiemy cię w ogromną sieć i wrzucimy do klatki, nic więcej.
Zegarek aktywowany. Wybrano sieć.
A?
Witam cię, Martin. Hej, Billy!
To Diana?
O, czołem, Diana! Super wdzianko!
Co to ma znaczyć? Zaraz, to ty byłaś w lesie. To ty kradniesz moje potwory.
Ha, może w centrum średnio mi szło, ale ciebie załatwić to pikuś.
Tak? To zobaczymy, czy sobie...
Ha! Poradzisz sobie z tym? A!
Diana, nie! O, nie do wiary. Raz opuściła centrum. Dwa, robi przeciwko nam. Trzy, podwędziła mi kolejnego potwora.
Cztery, ma świetną łódkę.
I to dopiero jest improwizacja, Martin. <laughs>
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Tomasz Robaczewski. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.